Wyobraźcie sobie sytuację, w której na lotnisku, pełnym zgiełku i oczekiwania, dochodzi do incydentu, który nie tylko szokuje, ale także wywołuje szeroką dyskusję w mediach społecznościowych. To właśnie taka sytuacja spotkała Annę Wendzikowską, dziennikarkę, influencerka, która postanowiła podzielić się swoim doświadczeniem w trakcie czekania na odprawę. W jej relacji nie zabrakło emocji i kontrowersji. Podczas wizyty na lotnisku Anna zauważyła starszą kobietę, która borykała się z problemem zapłacenia za wodę. Kobieta miała przy sobie jedynie 15 zł, podczas gdy cena napoju wynosiła 16 zł i 90 groszy. To prosty, ale znaczący moment, który poruszył serce Wendzikowskiej. Postanowiła interweniować, oferując brakującą kwotę, by pomóc kobiecie, która znalazła się w trudnej sytuacji. Jednak reakcja kasjerki była zupełnie nieprzewidywalna i zaskoczyła Annę. Obraziła się ona, odmawiając pomocy starszej pani, co wywołało ogromne oburzenie zarówno u Wendzikowskiej, jak i wśród jej obserwatorów. To nie tylko sytuacja dotycząca jednej osoby, ale również przykład braku empatii, który można zaobserwować w społeczeństwie. Anna Wendzikowska jest osobą, która zyskała popularność dzięki pracy w telewizji, a obecnie rozwija swoją karierę w mediach społecznościowych. Jej wybór, aby tak otwarcie mówić o tym, co zaobserwowała, jest dowodem na to, że chce ona zwrócić uwagę na problemy, które często są pomijane. Zastanawia się nad zgłoszeniem tego incydentu, co pokazuje, że nie zamierza milczeć wobec takich zachowań, nawet jeśli sama lubi tę konkretną restaurację. W słowach Wendzikowskiej odnajdujemy mocny przekaz inny świat. Te słowa przesiąknięte są emocjami i skłaniają nas do przemyślenia, w jakim świecie żyjemy i jak traktujemy innych, zwłaszcza tych, którzy są w gorszej sytuacji. To od nas zależy, czy będziemy podejmować działania w obronie tych, którzy nie są w stanie bronić się sami. Każdy z nas może odmienić czyjś dzień, często w bardzo prosty sposób. Żyjemy w czasach, gdy empatia i wsparcie są bardziej potrzebne niż kiedykolwiek.